Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niebianin i witam was w kolejnym odcinku z gry Battlefield 3. No i znowu dead na sam początek. Nagrywam kolejny odcinek, trzeci odcinek tego samego dnia, ponieważ muszę wam pokazać... Nie no, chcę wam pokazać jeszcze jeden odcinek, ponieważ widzę, że tutaj się niezła akcja zapowiada. Bardzo dobrze mi się gra. Dlatego też głupio było zaprzepaścić taką okazję. A przed chwilą na przykład miałem multikilla z granatu i to mnie zaszokowało. No to akurat mnie nie zaszokowało. To było bezmyślne. Teraz ten ktoś się pewnie śmieje, że ja do niego z nożem poleciałem. A no bardzo mi się cieszę, jakby w następnym update'cie wprowadzili to, że za jednego hita z noża da się kogoś zabić. No sami powiedzcie, czy wam by się to spodobało, czy nie. Bo według mnie to jest bardzo dobra rzecz. A, to było głupie. Czy to była ta sama mapa, na której tak panikowałem ostatnio? Że tak mi do kitu idzie? Tak, to było bodajże ta sama mapa. Tylko że na innym serwerze. Na tym serwerze były większe cięcia. Zauważyliście? Teraz tak płynnie chodzi mi ta gra. Jednak to jest to. Im mniej osób, tym lepiej się nagrywa. O, 10% życia. Medyk, Marcel, Adi, Lodowa, help. Niestety ich nie ma. Tak jak już mówiłem, Marcel ma problemy też z tym Punkbusterem. Adi ostatnio jakoś się coś nie pokazuje w ogóle. A Loduwa zaginął. <laughs> Nie no, oczywiście ja sobie tak zrobię.
Jak tylko będą, to oczywiście nagrają. Znaczy, będą ze mną tutaj. Więc don't stress. Nie odeszli z serii. Wiem, że ich bardziej lubicie ode mnie. Spoko. Wolicie ich bardziej oglądać ode mnie? Tak, wiem, spoko. Ty, daj mi apteczkę, proszę cię. No, ty daj mi apteczkę. O, mądryś ty, mądryś. Czy to mądry jesteś? Boże, co ja gadam. Jak za starych czasów. Mieć taki team, który ci daje apteczkę. Który wie, co to znaczy nacisnąć Q na kogoś. Że stary, dam ci apteczkę, albo proszę o apteczkę. To jest spoko. Tak samo kiedyś z takim gościem byłem w teamie. Naciskam na nim Q, żeby mi dał amunicję albo coś, a on podchodzi, wrzuca mi, mówi mi jeszcze trzymaj, stary. Spoko. Wow, wow, wow. Klatka. Mamo, mamo, mama kanały stała się moją ulubioną mapą do trybu Team Deathmatch. Nie wiem czemu, ale jakoś tak. Zawsze moją ulubioną mapą to było Metro bodajże. A teraz już jest... Nie, to nie są kanały. Nie. Znaczy kanały do Team Deathmatcha oczywiście. Ale taką ulubioną mapą to jest. Ciężki wybór. Nie wiem. Ale właśnie mamy taki pomysł z całym teamem tutaj, no, Jalo, Duwa, Marcel i Adi. Mamy taki pomysł, żeby nagrać odcinek. Wiecie, co to jest map tutaj, tak? Wiecie wszystko. Wiecie wszystko lepiej niż ja. Tak, to było misja samobójcza znowu. Chcemy nagrać taki odcinek, że... Kurczę, no synek.
Taki odcinek, że ja będę sterował Mawem. I będę im mówił, co się, jak dzieje, wiecie o co chodzi. MAW to urządzenie takie, co tak lata i na noktowizję, nie na termowizji jedzie. I widać wszystko. Wrogów i kumpli z powietrza. No, także właśnie coś takiego chcemy nagrać. Będzie taka strategia. <laughs> Można powiedzieć. Jeden dowódca i dwóch tam na dole siedzi, albo trzech. Zależy, ilu nas będzie. Kolega mnie tu widać osłonił. Dzięki. Stary, za tobą są wszyscy. No i idziemy tutaj, mniej jest osób i już się mi lepiej gra. Znaczy oczywiście na 32 osobach bez nagrywania mi się dobrze gra, ale z nagrywaniem już no niestety zawsze gorzej to wychodzi. Zawsze jest takie coś, że jak człowiek nagrywa, to wszystko musi być do kitu. A jak człowiek nie nagrywa, to musi być wszystko super. Klątwa nagrywania dla wszystkich. <laughs> Każdy ma taki problem, z tego co zauważyłem. Matko, myślałem, że on tu siedzi. O matko. Apteczki porzucane. Widać, że tu wojna była. Albo jest, zaraz zobaczymy. Ktoś tu siedzi, nikogo tu nie ma. Wszyscy siedzą tam, dobra, to my tam idziemy też. Trafienie w głowę, dobrze. Chodzi mi o to zawsze, żeby headshota. No. <laughs> Wiem, to było głupie. Fuck! Ja to pierniczę! Do widzenia! Wypad! Puszczaj mnie! Puszczaj mnie! Zawsze lepiej strategią to rozstrzygnąć. Jedni idą tędy, drudzy tędy, każdy tak z flanki, wiecie o co mi chodzi. Strategia zawsze jest dobra. Przeciwko dobrej strategii nikt nie wygra. Nawet taki berserker, który leci, żeby się zabić. Złotym 504.
Kiedy oni je w ogóle ostatnio zabili? O. Tak, jestem tu już ponownie. Z niezmierną przykrością muszę powiedzieć, że mnie niestety wywaliło. Super. I wszystkie staty poszły się rypać. I jeszcze na dodatek ja mam zawsze takie szczęście, że gram w jednym teamie i nabiję punkty jednemu teamowi, potem mnie wywali, jestem w drugim teamie. Super. Jeszcze mi tu przeżył. Co za kurde laker. Nie jestem, ty mnie nie zabijesz, nie ma szans. Nie poddam się bez was. <laughs> To ten! Co nie mi uciekł wtedy? Dobra, jedziemy jeszcze raz. Mam nadzieję, że uda nam się dogonić wroga. Z punktami. Wow. A, tu jest. Chapaj to. Chodź tu. Chodź tu. Kurde. Czy mi się wydaje, że ja się już nie podniosę z tymi punktami. Bo z tego, co tutaj widzę, to jakoś Amerykanie mają lepszy team, rzeczywiście. O, synek. Przepraszam bardzo, ty miałeś G18, ja miałem Magnuma, jeszcze mi się nie chciało wyjąć. Trzymaj, stary ammo. Oczywiście jakbyś chciał, no nie? No widać, że chciał. Fuck. A. Jeszcze jeden? Co ja ładuję? Dobra. Taktycznie, po cichu.
O, ale tu się leją. Tu jest ich wielu. O kurde, myślałem, że oni są po tamtej stronie. I think that some people can't play the medic like never. Że... Wypadł. Hehehe, mówiłem, że taktyką nie wygrasz. Kurde! Easy. Mówiłem, nie wygrasz z taktyką, no. Ja wiem, którędy wy możecie przyjść i co wy chcecie tu mi tutaj zrobić, co mi tutaj zrobić, ale... Nie da rady. Niebek jest zacwany. A kumpel siedział po lewej. <laughs> Nie no, trzeba mieć swój team, bo wtedy można niezłą komunikację zrobić. Dobra, mamy go. Będę takim... Kurde! Wyleczysz mnie? Proszę cię. Nie wyleczysz mnie? No dobra. Matko, komu ja zaopatrzenie daję? I think it's because they... Matko, ludzie, ogarnijcie się, to jest polski serwer, a wy tu po angielsku nawalacie. Najważniejsze, że człowiek rozumie, no nie? Ja pierniczę. Ej, no... Dobra, dobra. Gościu mówi, że ludzie grają tak medykami, jakby w ogóle nigdy nimi nie grali, że wiecie, o co chodzi, że lata, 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 apteczki nie daje, nic a nic, nie reanimuje, albo reanimuje w środku walki. Wow, ale mi skratkowało. Ja pierniczę. Dobra, koleś, przestań pisać i rusz się troszeczkę. Chcesz wygrać, to dawaj. Nie omygy, nie omygy, tylko ruszaj się. Ja wszystkiego sam nie zrobię. Zresztą co ja robię? Same deady im daję.
Dzień dobry. Jest tu kto? Ha, ha, a nie, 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 jeszcze nie zaraz, jeszcze nie zaraz, teraz. Ha, ha, jest ktoś? Nie ma nikogo. Tak, wiem, widziałem go. Nie wiedziałem, którędy uciec, w końcu pobiegłem w lewo. Dobra, to będzie już ostatni filmik na dzisiaj. To troszeczkę tego nagrałem. W nagrodę taką, że Minecrafta nie ma. Znaczy w zamian za to, matko, nie w nagrodę, co ja gadam. I jeszcze dzisiaj będzie Mass Effect. Może. Bynajmniej powinien być. Delasz. Ho, ho, ho. <gasps> Zniknął! Z widy nam. Hero? Jaki hero? Do abordażu! Berserker! O, opłacało się. A! Kurczę, jak on to zrobił? 2% HP. Gdyby nie to, to by było super. No ja, 2% HP. O, man. <gasps> Asysta, asysta, asysta. W końcu dostanę jeszcze baretkę za asystę. Jest taka baretka w ogóle? Jest taka baretka. Ty będziesz mój, ty będziesz mój, ty będziesz mój. A, jesteś mój. Tam jest ich sporo. Nie wiem, czy jak ja tędy wyjdę, to nie zabiję się przypadkiem. O! Nikogo nie ma. Ojejku! <laughs> Szybko, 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 szybko! Chodź tu, chodź tu, biegnij tu! Szybko, help! Ja co tam nie poradzę. Help!
Muszę się dostać do swoich. Dostać do swoich. Myśl tylko o zadaniu. Spokojnie. Spokojnie. Kurde, tutaj też są. Gdzie nie idziesz, to wrogowie. Jest kolega! Aha, jest, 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 jest. Ej, no, synek, jak ci mogę dać amunicję, jak chcesz. Dobrze to. Ja chcę. 4% KP! Matko, matko, matko. Kurde! Myślałem, że mnie w wodzie nie znajdzie. A! Ty, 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 ty. Kurde. Nie no, come on, musimy ich dogonić. Panowie, nie padajcie tak. Spróbuję ich wybić, ale naprawdę. Proszę was, nie padajcie. Dlaczego biegam w kółko? Kurde. Who's the boss? Granat. O! Oh my god, stop feeling so cool. Ci ciągle tylko gadają, gadają i gadają. O, kurde. Zawsze mam takie szczęście, zawsze się muszę sam wpierdzielić. Nie back hop, out go boom. Dogonimy ich, dogonimy ich, ale spokojnie, proszę was. I ten strzeli po mnie, z byle jakiej broni.
A! Gdybyście widzieli, jak ja teraz wyglądam. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Uda się, uda się. Mi się udać. Feel like a ninja. A, kurczę. Nie, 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 no już ich nie dogonimy, no nie ma szans, no. O Boże! A, fuck! O kurde. Medyk, medyk! Trzeba patrzeć się na drugą, bo mogą nam wbić z drugiej strony. Ach. No myślałem, że tą stronę choć... Kurczę, jakiego miałem gości w teamie. Nawalają na lewą stronę, ja idę na prawą. To w końcu ten z lewej mnie zabił. Jak oni tam nawalają, to ja nie wiem. A, to było głupie. Na pustej przestrzeni. Ten odcinek będzie bodajże taki dłuższy troszeczkę. Bo tu mamy aż 300 punktów. Nie, to nie da rady, my już nie wygramy. To już koniec, amen. Jeszcze Niebek będzie na ostatnim killu. No ta. Bynajmniej starałem się robić wszystko, co w mojej mocy. Tak, ale wcześniej im pomogłem. Dlatego, że wcześniej byłem u Amerykanów i nabiłem im sporo. Sami to widzieliście. A teraz chcę to odrobić, znaczy no. O, to kolega, dobra, spoko, sorry stary.
Głupoty gadasz. Dzięki za pomoc. No nic, przegrana. Ech. Więcej tych przegranych niż wygranych się zrobiło. O matko. Dobrze, także to był... Ten akurat odcinek był nawet fajny. Także ja wam dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz zachęcam was do komentowania, oceniania i subskrybowania. No i że widzimy, będziemy, kurczę. Widzimy się w kolejnym odcinku z BF-a. Także ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.